Dobra, witajcie, mam nadzieję, że zabijemy go teraz. Nie zginiemy. Dobrze się trzymamy. Na razie.
Kaçman fayda etmez.
A gdzie jesteś w ogóle? No i tak!
Belki farkında değilsin ama hali hazırda kaybettin.
Cieszę się. Tu jesteś.
Seni gözün kapalı bile yenerim. Beni yenemeyeceksin.
No nie no, no.
Beni yenemeyeceksin. Seni gözün kapalı bile yenerim.
Pięknie, pierwszy raz pomógł mi ten wrogi łucznik.
Belki farkında değilsin ama hali hazırda kaybettin.
Jak tu walczyć? Przynajmniej nie straciłem życia.
Kaçman fayda etmez.
Jaki to ma koń?
Kime boyun eğmek istiyorsun? Pis Allahsız. Gel.
A już, już co? Wiem, że trochę uciekam, ale...
Gel buraya. Kime boyun eğmek istiyorsun?
A już wszyscy za mną, nie?
Beni yenemeyeceksin.
Trochę życia mam tu. A już kolejni idą.
Teraz zginie!
No i ja co chwilę nowi przychodzą, więc... Tam się koleś stoi i patrzy.
Nie ma. Jest! W końcu się udało!
Zanim umrzesz, chcę spojrzeć ci w oczy.
Udało. I co?
Czuję, że spodziewałeś się kogoś innego.
Co to za czarnoksięstwo?
Żadne czarnoksięstwo. Wiedzieliśmy, że się zjawisz. Robert musiał się upewnić, że będzie miał czas się oddalić.
Więc ucieka.
Nie da się zaprzeczyć, że odnieśliście sukces. Zrujnowaliście nasze plany. Najpierw skarb, potem nasi ludzie. Kontrola nad Ziemią Świętą zaczęła nam się wyślizgiwać. Ale potem zobaczył okazję. Odzyskać to, co skradziono. Obrócić wasze zwycięstwa na naszą korzyść.
Al-Mualim wciąż ma wasz skarb, a waszą armię już raz pokonaliśmy. Nieważne, co planuje Robert, nie uda mu się.
A, ale teraz nie mierzycie się tylko z templariuszami.
Mów do rzeczy.
Robert jedzie do Arsuru z propozycją, by Saraceni i krzyżowcy połączyli siły przeciwko asasynom.
To niemożliwe. Nie mają ku temu powodu.
Być może nie mieli, ale teraz im go dałeś. 9 powodów. Ciała, które po sobie pozostawiłeś, ofiary po obu stronach. Uczyniłeś asasynów wspólnym wrogiem naszym i Saracenów. I dzięki tobie dokona się zniszczenie waszego zakonu. Dobra robota.
Nie 9, 8.
Jak to?
Nie jesteś moim celem. Nie zabiję cię. Możesz odejść, ale nie idź za mną.
Nie muszę. Już i tak za późno.
Zobaczymy.
Morderco! Widziałem cię, jak zabiłeś człowieka! Stracę!
<laughs> Teraz idziemy do biura. Jakoś się udało za trzecim chyba razem.
Zatrzymać go!
Śmiesz kraść w mojej obecności? Zapłacisz za to życiem!
Błagam, ratunku!
Co on sobie myśli? W mojej obecności zapłacisz za to życie!
Sorki. O Jezu.
Zapłacisz za to życie!
A.
Odejdź, albo cię zmuszę.
Zabić go! Zatrzymajcie go! Przestań uciekać! Jest
No. Coś się wychodziło.
Stoję tu dziś przed wami, by was
Nędzny złodzieju, uczczę ci za to dłonie!
Zajmie jasne.
Nie będę ratował złodzieja.
Trzyma go już na drodze do Jerozolimy.
Złodzieja, Boże. W ogóle nie będę ratował, myślę.
Trzymać go, nim jego pokój.
To była pułapka.
Podobno pogrzeb zmienił się w chaos. Co się stało?
Roberta de Sable tu nie było. Wysłał kogoś innego. Spodziewał się mnie.
Musisz udać się do Al-Mualima.
Nie ma czasu. Powiedziała mi, dokąd pojechał. Co planuje. Jeśli wrócę do Masjaf, może mu się udać, a wtedy obawiam się, że zostaniemy zniszczeni.
Zabiliśmy większość jego ludzi. Nie da rady zorganizować prawdziwego ataku. Zaraz. Powiedziała?
Tak, to była kobieta. Wiem, dziwne, ale nie pora teraz na to. Teraz musimy skupić się na Robercie. Może i przerzedziliśmy jego szeregi, ale to sprytny człowiek. Zmierza do Ryszarda i Salahadina, by przedłożyć im prośbę, aby zjednoczyć ich w walce przeciwko wspólnemu wrogowi. Przeciwko nam.
Z pewnością się mylisz. To bez sensu. Ci dwaj nigdy.
Ależ owszem, i to tylko nasza wina. Ludzie, których zabiłem, z obu stron konfliktu, ważni dla obu przywódców. Plan Roberta może jest ambitny, ale ma sens. Może mu się udać.
Posłuchaj, bracie. Sprawy przybrały nowy obrót. Musisz wrócić do Masjafu. Nie możemy nic zrobić bez pozwolenia mistrza. Możemy narazić całe bractwo. Myślałem, że nauczyłeś się już tego.
Przestań chować się za słowami, Maliku. Machasz kodeksem i jego przykazaniami jak jakąś tarczą. On coś przed nami ukrywa, coś ważnego. To ty mi mówiłeś, że nie możemy wiedzieć nic na pewno, tylko podejrzewać. No więc podejrzewam, że ta sprawa z templariuszami to coś więcej. Kiedy skończę z Robertem, pojadę do Masjafu po odpowiedzi. A może ty możesz tam się udać?
Nie mogę opuścić miasta.
A więc wyrusz między ludzi. Znajdź osoby, które służyły moim ofiarom. Dowiedz się wszystkiego. Masz się za uważnego. Być może zobaczysz coś, co mi umknęło.
Nie wiem. Muszę to przemyśleć.
A więc rób, co musisz, przyjacielu. Ale już czas, żebym jechał do Arsuf.
Bądź ostrożny.
Będę, obiecuję.
Dobra.
Musimy stawić im czoła.
Dobra, ale do Arsufu pojedziemy w kolejnym odcinku. Teraz się z wami żegnam. Narka.